Pozostajemy przy piłce nożnej, ale przenosimy się na boiska pierwszoligowe. Piłkarze w ten weekend rozgrywali czwartą kolejkę, ale my cofniemy się do pierwszej, w środę bowiem odbył się zaległy mecz Ł K S-u Łódź z Wartą Poznań. Zaległy mecz oczywiście pierwszej kolejki. Łodzianie w pierwszej akcji to był strzał Marcina Adamskiego, kapitana Ł K S-u, ale bez problemów wyłapany przez golkipera gości. Tym razem w natarciu Warta. Doskonała okazja, ale świetnie interweniował Bogusław Wyparło. Kolejny atak Warty i po raz kolejny akcja zaczęła się z lewej strony, właściwie kopia tej poprzedniej sytuacji. Tym razem Bodzio W nie musiał interweniować. W natarciu Łódzki Klub Sportowy wybijają piłkę poznaniacy, ale jest jeszcze Tomasz Hajto, dośrodkowanie. No i tutaj pewny chwyt Łukasza Radlińskiego, bramkarza Warty Poznań. Szybkie wyjście z akcją Adrian Świątek. Zauważył tam Rafała Kujawę. Kujawa miał tylko jednego obrońcę, próbował go minąć, ale jak widać Radliński był na posterunku, wyprzedził napastnika Ł K S-u. Nic z tej sytuacji nie wyszło. A tu kolejna akcja Ł K S-u, trochę przypadkowości w tej sytuacji. Wybijają jednak piłkarze Warty Poznań. Wydaje się, że już jest właściwie po akcji, że tutaj już nic złego w Warcie się nie może stać, ale Ł K S odzyskuje piłkę. Lewa strona boiska. Piłka w pobliżu pola karnego. Teraz wypatrzony tutaj Rafał Kujawa, strzał, broni Radliński, ale dobitka Adriana Świątka ląduje w bramce Warty Poznań. Jeszcze raz ta sama sytuacja, przytomnie zachował się tutaj Świątek, który nagle ni stąd, ni zowąd znalazł się na pozycji środkowego napastnika, choć grał z lewej strony boiska. A tutaj akcja, po której żółtą kartką upomniany został Mladen Kaszczelan. Ł K S znów w ataku, zbyt krótkie wybicie, tutaj Wajer miał piłkę przy nodze, zdecydował się jednak wycofać. No i ten strzał wysoko, wysoko nad poprzeczką. Kolejna akcja z udziałem Kaszczelana. Sędzia uznał, że to zawodnik Ł K S-u faulował, pokazał mu drugą żółtą, a w konsekwencji czerwoną kartkę i łodzianie musieli od trzydziestej ósmej minuty grać w osłabieniu. Koniec pierwszej części spotkania, jeden do zera prowadzi Łódzki Klub Sportowy, a drugą połowę bardzo ochoczo rozpoczęli poznaniacy, którzy wiedzieli, że grając w przewadze jednego zawodnika mają szansę wywieźć z Łodzi korzystny rezultat. To była pierwsza akcja, teraz kolejna groźna sytuacja, tym razem z prawej strony dośrodkowanie i tam wyprzedzony w ostatniej chwili jeden z napastników Warty Poznań. Tym razem rzut wolny dla Warty, mocna centra, strzela Rejs i instynktownie nogami wybija piłkę Bogusław Wyparło. Bardzo groźna sytuacja, ale na szczęście dla Ł K S-u wszystko skończyło się dobrze. Na posterunku był Bogusław Wyparło. Adrian Świątek, znakomita okazja na dwa do zera, ale zablokowany ten strzał w ostatniej chwili przez jednego z piłkarzy Warty Poznań. Kolejna groźna sytuacja pod bramką Ł K S-u i wybija tutaj jeden z obrońców Łódzkiego Klubu Sportowego piłkę, która no, gdzieś zmierzała w lewy dolny róg bramki e, Łódzkiego Klubu Sportowego. A tutaj e, kolejny faul, e, tym razem e, faulował Kujawa, żółta kartka dla tego zawodnika. Chwilę później e, grę rozpoczynał Bogusław Wyparło, Kujawa podcinał jednego z poznaniaków z tyłu, no i sędzia w tej sytuacji pokazał mu drugi żółty kartonik. No a po chwili czerwony, a więc Ł K S już tylko w dziewięciu zawodników w takim stanie musiał grać i oczywiście się bronić, no bo trudno atakować w dziewięciu na jedenastu. Tutaj faul Błażeja Jankowskiego, przepraszam, Adriana Bartkowiaka. Sędzia pokazał żółtą kartkę. A tutaj akcja, po której wychodzi Marcin Adamski, faulowany, a faulował znów Bartkowiak, a więc sędzia początkowo puścił grę, uznając przywilej korzyści, ale chwilę później wrócił do Bartkowiaka, pokazał mu żółtą i czerwoną kartkę, a więc to już trzeci czerwony kartonik w tym meczu. Do końca spotkania na szczęście dla Ł K S-u wynik się nie zmienił i zwycięstwo w tym meczu, no, myślę, że zasłużone, bo łodzianie stworzyli kilka groźnych sytuacji. jeden do zera Ł K S pokonał Wartę.